Miejsce 50. Lexus Electrified Sport Concept.
Podoba mi się. Nie no, no.
Bardzo szybkie auto zapewne, bo ma w nazwie sport. Szkoda, że ma w nazwie również electric.
Dla mnie to jest jeden z ważniejszych concept carów, który ma wejść do produkcji. Ludzie odpowiedzialni za Lexusa LFA. Dla mnie osobiście jeden z najlepszych samochodów w historii motoryzacji, który w całości był zbudowany i skupiony na tym, żeby dawać frajdę z jazdy. I teraz ci sami konstruktorzy wzięli się za elektryka z takim samym podejściem i z takim samym zadaniem. Stworzymy samochód elektryczny, który będzie dawał ogrom frajdy z jazdy, który będzie generował emocje.
Japończycy nie lubią wypuszczać na drogi niesprawdzonych technologii. Na razie zajadają więc sushi i patrzą na potknięcia konkurencji. Twierdzą, że z tego typu autem raczej nie wyrobią się przed 2030 rokiem, ale gdy już pokażą swój flagowy model, rozłoży na łopatki konkurencję osiągami i zasięgiem, który ma wynosić 700 km.
To jeden z tych konceptów, który mogłem zobaczyć na żywo. Niestety był to koncept niejeżdżący, była to jedynie pusta skorupa, ale i tak robiła wrażenie. Trochę przypominała McLarena, ale nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek widział auto z tak długą maską. To naprawdę robiło wrażenie.
Jest ładny skurkowaniec, jest naprawdę piękny. No ta linia jest tak dopracowana z tymi wlotami, z tymi łapaczami, z tymi splitterami. To osadzenie nadkola wokół opony, zwróćcie na to uwagę, to zwiastuje, że zawieszenie jest w ogóle położone prawie w poziomie jak w formule i te nadkola okalają całe opony. Mnóstwo nawiązań do LFA, mnóstwo nawiązań do LCK, ale to wszystko podane w dużo jednak świeższej formie.
Dla mnie ten samochód to będzie taki papierek lakmusowy. Jeśli ludzie odpowiedzialni za Lexusa LFA polegną na polu elektryków i nie uda im się stworzyć ekscytującego samochodu, dla mnie to będzie znak, że dla fanów motoryzacji elektryki nigdy nie będą dobrą opcją.